Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Mierzy i zapraszam Was na ogromne mierzymy z Bonprix. Wydałam tysiąc trzysta złotych i nie pamiętam, co w tym pudle się znajduje. Jestem tak samo ciekawa jak Wy i na to serdecznie Was zapraszam. Założyłam jako pierwszą sukienkę. Teraz jest taki dziwny okres przejściowy. Eee, no a ja zamawiałam rzeczy, które mi Bonprix mm, sugerowało. I ta sukienka jest w rozmiarze czterdzieści dwa i ja w nią weszłam. E, prześwituję, dlatego mam czarną bieliznę, zawsze będzie wszystko widać. I słuchajcie, zobaczcie, jak ja w niej wyglądam. To jest taki sztuczny dosyć materiał. Ona jest za kolano, więc ma świetną długość, jak widać. E, wygląda moim zdaniem bardzo dobrze. Ja się w niej czuję bardzo dobrze. Nie jest moim zdaniem na stricte upały. Często mi piszecie, że no sztuczne na upały to jakaś pomyłka. Ja na przykład nie mam problemu z poceniem się. Ja się za bardzo nie pocę i szczerze powiem, czy mam na sobie poliester czy bawełnę. Oczywiście, że w bawełnie jest najprzyjemniej, ale noszę poliestrę. O tak sobie to ustalmy. Tak się prezentuje na mnie rozmiar czterdzieści dwa, także sami sobie ocencie, czy na Was byłoby dobre, czy nie. Sukienka jest bardzo ładna, bardzo letnia, bardzo nawet wyjazdowa. Ja mam w tym kolorze, bo to jest taka, taki żółty jaskrawy. Mam w tym kolorze spód, taki komplet, spódnicę i taką bluzkę, właśnie też taką. W sensie, że też tu zawiązywane, tu opuszczona ramionczka i też tutaj mam e, te rękawki. E, I ona jest e, też tu z gumką, a od tego jest jeszcze spódnica. E, także ja mam coś takiego w swojej szafie w takim kolorze i wiem, że dobrze się w nim czuję. On najlepiej wygląda na opalonym ciele oczywiście. E, no ale to jest moim zdaniem tak indywidualna sprawa, że, mm, że nawet bladziochy mogą się odnaleźć w tego typu kolorze. Mierzę następną rzecz. Kolejna rzecz to jest jeansowa sukienka. Ja, słuchajcie, naprawdę od wielu lat e, czaiłam się na jeansową sukienkę, która e, wyglądałaby na mnie dobrze, dlatego że ja uwielbiam, uwielbiam po prostu tego typu ciuchy. No ale ponieważ byłam gruba bardzo, mogę już to powiedzieć, byłam bardzo gruba, nadal jestem gruba, ale zamówiłam sukienkę w rozmiarze czterdzieści cztery I teraz zobaczcie, jak to wygląda, bo moim zdaniem fajosko. Tak to się prezentuje. E, sukienka jest przez, przed kolano. Nie jest turbo moim zdaniem e, krótka. Nie jest taka no, krótsza, ale ja wiem, czy taka krótka. Wydaje mi się, że nie. Um, ale no, to jest czterdzieści cztery. Mam jeszcze luz. Także mm, fajne bardzo rękawki. Ta gumka nie ciśnie. To jest w ogóle świetne. Bardzo fajny, normalny jeans. Ona jest zapinana na zamek. Zamek jest aż dotąd, więc długi. Bardzo fajnie zrobiona, uszyta. Mega jest ta kiecka, ale co jest najlepsze, że ona ma kieszenie. I te kieszenie są turbo wygodne, słuchajcie. Turbo są bardzo dobrze uszyte. I naprawdę y, to wygląda I naprawdę to wygląda super, jest mega wygodna. Y, żałuję, że nie mogę sobie zostawić, no bo, mm, no bo jak zostawię ją, ona z tego co pamiętam jakaś najtańsza nie była. Natomiast e, wiecie, jeżeli ja mam ją kupić i e, ponosić ją przez miesiąc, czy może inaczej, przez dwa czy trzy miesiące, no to trochę szkoda tych pieniędzy. Po prostu ja tak nie lubię wydawać kasy mm, na coś, co będę musiała albo komuś oddać, ale teraz komu znowu oddam. Więc szkoda bardzo, bardzo mi się podoba. Ja po prostu poczekam, liczę na to, że ona będzie i że będę mogła ją kupić, jak już docelowo sobie schudnę w rozmiarze, w którym chcę. Jest genialna ta sukienka. A co Wy myślicie? Kolejna sukienka jest w rozmiarze czterdzieści dwa. Już Wam powiem, że jest plastic fantastic, ale jest naprawdę fajnie zrobiona. W sensie takim, że jest tak kobieca. Te paski, to wszystko kolorowe, na czarnym tle, bardzo fajne. U mnie trochę się odcina standardowo w złym miejscu, ale mimo wszystko wygląda naprawdę dobrze. No i zobaczcie sami. Tak wygląda ta sukienka. Jest trochę za kolano, jak widać. Bardzo, bardzo kobieco. Te paski są śliczne. Naprawdę ona jest tu związywana paskiem. Wygląda bombowo. Też te paski są e, idealne dla plus size, dlatego że one wyciągają Waszą sylwetkę, a nie ją poszerzają. Są po prostu pionowe. Przez to też, że są kolorowe i tu tak fajnie zrobione, tak ściąga tą sukienkę do przodu, jakby było Was jeszcze mniej. No moim zdaniem wygląda ta sukienka bardzo kobieco. E, świetnie po prostu. Jest Jest bardzo fajna, gdyby nie to, że jest naprawdę turboplastikowa. No ona jest taka śliska aż, jest bardzo, bardzo plastikowa, ale dekolt ma boski. Wyglądowo jest boska. Biała marynarka do tego i po prostu wyglądacie jak milion dolarów. Ja mierzę kolejną rzecz. Teraz zmierzyłam, słuchajcie, komplet. Mm. I bluzka jest czterdziestka, natomiast nie podoba mi się właśnie, jak ma full miejsca, słuchajcie, a cały czas trzeba tu poprawiać, żeby to tak było spasowane. A dół czterdzieści cztery. No i pokazuję się Wam już, jak w tym komplecie wyglądam, bo jest nieźle, ale muszę Wam o czymś powiedzieć. Tak wyglądam w tym komplecie. E, nie pamiętam, chyba były inne też kolory. E, spodnie są przezroczyste u mnie od tego momentu. Pamiętajcie, że mam metr osiemdziesiąt i są bardzo długie. E, naprawdę są długie, tarzają się, są zapięte aż za moją piętę. Naprawdę są bardzo długie. Ogólnie wyglądam w tym tak. Cały czas się tu robią dziury, mimo że jak widać mam bardzo dużo miejsca. I o co chodzi z tym strojem? E, on wygląda fajnie, nie? No, jak ktoś jest odważny, w takim przezroczystym wyjść, ale w sumie nawet jak nie odważny, to co tutaj takiego widać? W tym się nie da stać. Ja nie wiem, kiedy trzeba by było nosić ten strój, ten komplet, żeby była odpowiednia pogoda. Bo tak, on grzeje. Ja czuję, jak mi parują już nogi, a on po prostu wszędzie mnie grzeje. Tu też mnie grzeje, bo to jest swetrowe. Um, więc tak, albo to na coś, żeby było zimą cieplej, a, ale tego na nic nie nałożycie, a latem nie wyjdziecie w tym. Wiosną będziecie wyglądać chyba dziwnie. Chociaż tak naprawdę wszystko zależy od Was, bo jeżeli nie zwracacie uwagi na to, co inni myślą, tak jak ja, to założycie je. Z tym, że ja nawet wiosną, jak jest ciepła wiosna, to moim zdaniem e, ja bym się w takim czymś źle po prostu czuła. Dla mnie ten strój nie ma racji bytu, e, chociaż jest świetny, kolor jest boski, długość jest super, to naprawdę ja nie wiem, kiedy mogłabym coś takiego nosić. No i nie, temu podziękujemy. I to na sto procent. I nawet powiem Wam szczerze, więcej się nie zainteresuję tego typu strojem, bo faktycznie nie mam zielonego pojęcia, kiedy mogłabym go założyć. Mierzę następną rzecz. Słuchajcie, Jestem teraz w sukience, którą kupiłam nie po to, żeby nosić jako sukienkę, e, tylko do spodni. Ponieważ wymyśliłam sobie koncepcję tej stylizacji i pomyślałam, że to będzie wyglądało dobrze, e, więc Wam się pokażę, a sami zdecydujecie. Może zdejmę ramionczko, tak będzie po prostu lepiej to widać, bo z tym ramionczkiem to tak trochę zakłóca, ale może tak będzie lepiej, no i pokazuję się Wam. Ta sukienka to jest coś totalnie prostego. Ona u mnie jest sporo przed kolano, sporo, więc działałaby i tak się domyślałam jako coś e, krótkiego albo tunikowego. I do tego wzięłam spodnie w stylu piżamowym i to dosłownie w stylu piżamowym, bo nawet tu jest zrobiony taki piżamowy e, jakby zamek miał tam iść, w piżamach często taki zabieg robią. I te spodnie są również bardzo długie, jak widać. Są w świetnym kolorze i właśnie moim zdaniem te piżamowe spodnie do tego jest sztos. Ja się w tym bardzo dobrze czuję. Spodnie to jest rozmiar czterdzieści cztery, to jest rozmiar czterdzieści dwa i powiem szczerze, że jednak wolałabym mniejsze, bo nie mam poczucia, że ta koszulka, że ta gumka mi trzyma dobrze. Mm, bo to nie koszulka, tylko tak naprawdę sukienka, ale cały styl moim zdaniem mega. Ja Wam jeszcze tą sukienkę pokażę z jeansami, bo zamówiłam do tego jeszcze jeansy, więc zaraz zobaczymy. Ale ogólnie mm, to też ma, tak jak Wam pokazywałam, kieszenie. Wygląda to naprawdę spoko. A Wy dajcie znać, czy Wam się taki outfit w ogóle podoba i czy wyszlibyście w czymś takim, wyszłybyście w czymś takim. E, no a ja mierzę następne. Do tych jeansów e, założyłam swoją koszulkę, którą dzisiaj mam, dlatego że to nie wyglądało dobrze sam tą sukienką. E, faktycznie te piżamowe to po prostu top of the top moim zdaniem, ale do tych jeansów nie. I dlaczego do tych jeansów nie, to zaraz Wam pokażę. A jeansy są świetne. No i to są jeansy, które tu są, jak widzicie, takie niby powyrywane. Tu są poprzecierane. Są to proste, dosyć szerokie spodnie. Rozmiar tych spodni to jest czterdzieści cztery. Tak się u mnie one prezentują. Koszulkę włożyłam do nich po to, żeby właśnie pokazać to, bo to jest bardzo fajnie zrobione. Jeansy są mega wygodne. <clears throat> Weszłam bez żadnego problemu w nie i naprawdę One wyglądają kozacko. Nie ma się absolutnie do czego tu przyczepić. Długość jest super, wycieruchowość jest na piątkę. Świetnie się w nich czuję, tak trochę oldschoolowo. E, bardzo fajne, moim zdaniem wręcz odmładzające, z bardzo wysokim stanem, super wygodnym. Niewygodny jest zamek. Zamek jest po prostu zrolowany i ja go nie mogłam odpiąć bez, nie na sobie, tylko jak go wyjęłam z opakowania, to już miałam taki, wiecie, problem, żeby go odpiąć. No ale są naprawdę super. A myślę, że ten zamek to nie jest jakiś taki ogromny minus, żeby tego nie przeboleć, bo spodnie wyglądają super. Zostały mi jeszcze dwie sukienki, także idę mierzyć. Pierwsza sukienka, która kompletnie nie jest dla mnie. Zaraz Wam pokażę, chociaż tylko na chwilkę, bo zaraz Wam pokażę. Ale sukienka jest petardą. I kolor, i fason. Tyle, że jest sztuczna. Jest to rozmiar czterdziesty drugi, więc zwróćcie uwagę, bo to jest przy tej sukience bardzo ważne, że jest to rozmiar czterdzieści dwa. Już Wam się pokazuję. Oczywiście prześwituję. Ona jest fajnie uszyta. Ma fajnie, że ma te falbanki. Tu ma tę falbankę. Z przodu w miarę. Ale z tyłu to mi trochę tak jakby le-, ledwo dupę zakrywała. Jest dla mnie za krótka. Ja bym się w niej non-stop poprawiała. E, tylko by wiatr troszkę podwiał, bo jest ta, też taka, którą można podwiać. Jest lekka i jest tak uszyta. To wszystko byłoby na wierzchu. Ona wygląda super, naprawdę jest bardzo ładną sukienką, ale nie dla wysokich osób, bo jest uszyta dla niskich, dla niższych, może o tak. E, I dla niższych będzie super. E, jeżeli nie, z kolei te niższe osoby nie lubują się w sztucznych, e, bo latem nie dają rady, no to też nie jest to sukienka dla nich. Ale jest ona tak uszyta, że mogłabym ją założyć do tych spodni właśnie, e, takich piżamowych i moim zdaniem mogłoby to wyglądać bardzo ciekawie. Także ja teraz już nie będę tego mierzyć. Słuchajcie, jestem zmęczona, nie będę ukrywała, została mi jeszcze jedna rzecz, e, ale dla Was do przemyślenia. Ja to widzę z tymi spodniami, nawet może jeszcze bardziej niż tą różową, chociaż ta różowa fajnie się kolorystycznie jeszcze zgrywa. No a tu byłoby takie odcięcie, nie? Więc to musicie zdecydować. Natomiast bardzo fajna rzecz, moim zdaniem. Mierzę już ostatnią.
Na końcu sukienka dla grzecznej dziewczynki z długim rękawem, bardzo fajna. Um, rozmiar czterdzieści dwa, do prasowania, inaczej nie ma szans, ale zobaczcie, jak w niej wyglądam. No to jest to taka sukieneczka do, na imieniny do cioci, kiedy chcemy być bardzo grzeczne. E, tak naprawdę sukienka wszędzie, w każde miejsce. E, kwestia tego, czy to jest wasz styl, czy nie, czy się dobrze w tym czujecie, czy nie. Sukience nie można zarzucić nic, jest trochę taka wręcz chłodząca, ma długie rękawy, ja mam długie ręce, ona ma długie rękawy, jest dla mnie za kolano, nawet można powiedzieć do połowy łydki, ma podszewkę, ma piękny kolor, ma tu te falbanki, które komuś się mogą spodobać, komuś nie, ale <clears throat> moim zdaniem w tej sukience będą wyglądały po prostu petarda wszystkie kobiety z dużym biustem. Wydaje mi się, że tu jest to tak rozwiązanie, rozwiązane, że po prostu to będzie wyglądało, no, nawet zakrawa o, że tak sensualnie, że tak, wiecie, no tak, wiecie o co chodzi, nie chcę używać tych słów. Tak, tak mi się wydaje, ale naprawdę ta sukienka jest po prostu bardzo, bardzo ładna, świetnie wygląda i e, jeżeli jest to czyjś styl, to polecam, bo świetnie się w niej czuję. Serio, naprawdę jest bardzo fajna. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Tyle mierzenia, myślę, że sporo. E, moje podsumowanie jest takie, że spokojnie w Bonprixie ubierzecie w każdym stylu, którym chcecie. Są też e, ciuchy premium, e, które są z bardzo dobrymi składami. Em, bardzo fajnie się robi tam zakupy. Dużo rzeczy strona podpowiada. E, naprawdę mm, bardzo dobrze mi się e, też robiło te mierzymy. Czułam się we wszystkim dobrze. Um, kiedyś to były takie totalnie papierowe, tandetne, obrzydliwe ciuchy. Teraz naprawdę można tu znaleźć coś fajnego. Niektóre z tego, co zamówiłam, są tandetne i to czuć. Natomiast naprawdę możecie, ta sukienka jest naprawdę genialnie uszyta, bardzo, z bardzo dobrego materiału, mam wrażenie, wiskoza według mnie to jest. Ale to trzeba oczywiście sobie sprawdzić. Może nie, może to taki poliester gatunkowo jakiś lepszy. W każdym razie mm, dżinsy, naprawdę znajdziecie tu coś dla siebie, więc ja jestem zadowolona z tego mierzymy, a Wy koniecznie podzielcie się tym, co Wy myślicie i czy cokolwiek, na czymkolwiek zawiesiliście swoje oko. Dzięki bardzo i do następnego, kochani. A za tydzień już Wam mogę powiedzieć, że będzie Zara. Mierzymy z Zary, ale to będą same komplety. Zobaczymy, co Zara wymyśliła, bo zrobiła tego sporo. No, dzieje się tam trochę na stronie. Zapraszam, buziaczki. Pa!